W piątek, 4 maja o godzinie 9 maturzyści z Zespołu Szkół im. Jana Pawła II w Siewierzu przystąpili do obowiązkowego pisemnego egzaminu z języka polskiego. Znaleźli się w gronie maturzystów szkół ponadgimnazjalnych z całej Polski, którzy rozpoczęli w tym dniu swój egzamin dojrzałości, czyli maturę. Jaki procent trzecioklasistów zdecydował się w tym roku na przystąpienie do egzaminów dojrzałości?
100% się zdecydowało. To, że jedna osoba nie przystępuje do matury, to już jest wypadek przy pracy. Natomiast dzisiaj dwie osoby nie przybyły na egzamin, co jest dla mnie zaskoczeniem i przypuszczam, że może to być sytuacja losowa bądź jakaś chwila zwątpienia, rezygnacji, że ktoś sobie nie poradzi.
Jakie przedmioty dodatkowe uczniowie wybierali na egzaminie najchętniej?
Najchętniej, jeśli chodzi o przedmioty dodatkowe, uczniowie wybierają geografię, biologię, WOS, nieco mniej historię już w tej chwili.
Ile przedmiotów dodatkowych zostało najwięcej wybranych w tym roku przez jednego ucznia? Jest taki rekordzista?
Tak, w tym roku jeden z uczniów wybrał 3 przedmioty dodatkowe. Zawsze przestrzegamy uczniów, może nie przestrzegamy, wyczulamy uczniów, żeby zrobili to bardzo rozsądnie i dokonali takiego wyboru, aby on był zgodny z ich kierunkiem studiowania. Wybieranie przedmiotów dodatkowych, jak ja to nazywam, dla sportu, dla sztuki, często kończy się tym, że uzyskują bardzo niski pułap procentowy, a niestety ta próba podejścia do egzaminu z tego przedmiotu jest uwieczniona na świadectwie. No i teraz można się zastanowić, czy ładnie wygląda świadectwo dojrzałości, gdzie będzie figurowało, że na przykład z fizyki mam 2% punktów. Nie jest to na pewno powód do dumy. W zeszłym roku mieliśmy ucznia, który wybrał 4 przedmioty dodatkowe i no muszę powiedzieć, że nie zdał ich na poziomie rewelacyjnym, bo jednak trzeba mieć na rozszerzeniu trzeba mieć ogromną wiedzę, a oprócz 3 przedmiotów obowiązkowych, 4 przedmioty w rozszerzeniu, to trzeba być na granicy geniuszu.
Maturzyści muszą przystąpić do trzech egzaminów pisemnych z języka polskiego, matematyki i języka obcego nowożytnego. Egzaminy z tych przedmiotów są obowiązkowe na poziomie podstawowym. Chętni mogą je zdawać także na poziomie rozszerzonym. Ponadto mogą też wybrać do 6 przedmiotów dodatkowych, które zdają także na poziomie podstawowym lub rozszerzonym. Stresujesz się, czy dla ciebie egzamin to tylko formalność?
Stres oczywiście jakiś jest, ale mimo wszystko staram się zachowywać dobre samopoczucie, opanowywać to wszystko. I mam nadzieję, że wchodząc na salę gimnastyczną, prawda, pisząc ten egzamin, to będzie czysta formalność.
Masz jakieś typy na egzaminie z języka polskiego?
Jakie lektury mogą się pojawić? Mam nadzieję, że nie wesele ani chłopi. Najlepiej dla mnie byłoby to przedwiośnie. Z tej lektury akurat czuję się najlepiej. Ale to tyle.
Jakiej części egzaminu obawiasz się najbardziej?
Żadnej. Nie, szczerze powiedziawszy, jest to materiał, który przerobiliśmy wielokrotnie na lekcjach języka polskiego. Każdy z nas też miał dużo materiału, z którym mógł się zapoznawać w domu, mógł z nim ćwiczyć. Dzięki czemu myślę, że każdy z nas jest dobrze przygotowany do tego egzaminu. Najważniejsze to opanować nerwy, nie dać się pożreć stresowi i myślę, że każdemu pójdzie jak najlepiej. Najbardziej obawiam się chyba matury ustnej z języka polskiego, ale nie dlatego, że jestem źle przygotowany, tylko po prostu <laughs> wydaje mi się, że może mi zabraknąć czasu na przedstawienie swojej prezentacji. Tak czy inaczej, myślę, że stres dopiero się pojawi. Zdaję jeszcze fizykę, matematykę rozszerzoną, tak więc myślę, że z tymi przedmiotami jeszcze będę musiał się jakoś zmierzyć, stawić im czoła, ale myślę, że mimo wszystko będzie dobrze.
Maturzyści przystępujący do egzaminu będą rozwiązywać testy opracowane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Podobnie będzie podczas egzaminów pisemnych z innych przedmiotów. Czas trwania egzaminu zależy od przedmiotu, który maturzysta zdaje, oraz od jego poziomu. Aby otrzymać świadectwo dojrzałości, konieczne jest jeszcze przystąpienie do dwóch obowiązkowych egzaminów ustnych z języka polskiego i języka obcego nowożytnego. Przeprowadzane są one w szkołach przez nauczycieli. Pisemna sesja egzaminacyjna potrwa do 25 maja. Następnie ich prace zostaną zakodowane, a potem sprawdzone przez egzaminatorów z okręgowych komisji egzaminacyjnych. Egzamin maturalny zostaje uznany za zdany, jeżeli w części ustnej i części pisemnej z każdego przedmiotu abiturient otrzyma co najmniej 30% punktów możliwych do uzyskania z egzaminu z danego przedmiotu. To jednak dopiero początek stresu, jaki czeka tegorocznych maturzystów, jeżeli oczywiście zależy im na dobrych studiach. Im bowiem większa liczba punktów uzyskanych podczas egzaminów dojrzałości, tym większe szanse na rozpoczęcie dalszej nauki na wymarzonym przez siebie kierunku.
Rzeczywiście egzamin maturalny troszeczkę się zmienił w tym roku. Niewielkie zmiany w egzaminie pisemnym, natomiast dość duże zmiany, jeśli chodzi o ustny egzamin z języka angielskiego. Tutaj formuła egzaminu zmieniła się zupełnie. Mamy zupełnie nowe zadania, powiedziałabym bardziej wymagające dla naszych uczniów, ponieważ ciężar odpowiedzi teraz rzeczywiście został na zdającego przeniesiony. Są to zadania, które trzeba wykonywać kolejno. Nie można wrócić do żadnego zadania, jeśli już zdający uzna, że wyczerpał swoją odpowiedź. Także myślę, że będzie to wyzwanie dla naszych uczniów, ale mam nadzieję i tego im wszystkim życzę, żeby poszło im jak najlepiej.
Stresuje się pani tak jak uczniowie?
Szczerze mówiąc tak, ponieważ no to moi uczniowie między innymi będą zdawali egzamin, no zawsze czujemy się za nich odpowiedzialni i chcemy, żeby poszło im jak najlepiej.
Siewierscy maturzyści mogą jednak liczyć na wsparcie nauczycieli, którzy trzymają za nich kciuki i wierzą w jak najlepsze wyniki egzaminacyjne swoich wychowanków.